Na froncie budynku Urzędu Miasta w Stoczku Łukowskim zawieszona została tablica pamięci.
Dzisiaj byliśmy świadkami odsłonięcia już kolejnej tablicy, tym razem ku czci pomordowanych Żydów, obywateli polskich ze Stoczka Łukowskiego. W stosunku do innych społeczności jest to, można powiedzieć, młoda, to była młoda społeczność, bo oni tutaj zaczęli się osiedlać dopiero w dziewiętnastym wieku, ale społeczność bardzo liczna, bo licząca przed wojną około połowę mieszkańców. I tak naprawdę to w rękach Żydów tutaj no, skupiał się cały przemysł i całe życie, całe życie kulturalne. I gdy wybuchła druga wojna światowa, Niemcy na terenie Stoczka założyli getto. getto. Żydzi byli sukcesywnie wywożeni do obozów zagłady, ale także mordowani na miejscu. I tutaj dzięki inicjatywie pana marszałka i, i w związku z tym, że tutaj no, i, i Rada Miasta, i pan burmistrz przychylili się do naszej prośby, dzisiaj mogliśmy odsłonić właśnie tablicę ku czci pomordowanych Żydów ze Stoczka Łukowskiego.
Ta tablica upamiętnia krzywdę wyrządzoną przez nazistów, przez hitlerowców, którzy wtargnęli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku do Polski i rozpętali drugą wojnę światową. Mieliśmy około dwóch tysięcy Żydów w Stoczku Łukowskim, nie został nikt. I ta tablica to kolejny krok w przypominaniu historii naszego miasteczka. Przypomnę, rok temu otworzyliśmy cmentarz żydowski. Dzisiaj przyszły czas na tablicę. Z tego jestem bardzo dumny, że odkrywamy tą historię naszego miasteczka na nowo.
W uroczystości razem z profesor Sabiną Bober udział brał również sekretarz województwa lubelskiego Tadeusz Szymanek. Powiat łukowski reprezentował zaś starosta Dariusz Szóstek.
Jestem dumny z ich postawy, że pamiętają o współbraciach, którzy kiedyś w tej społeczności żyli, którzy pełnili ważne społecznie funkcje. Ktoś miał gospodę, ktoś był krawcem, ktoś inny z kolei był szewcem, więc to były najczęściej te warsztaty, które były w rękach żydowskich. Oni oczywiście wymieniali towary, potrzebowali z kolei płodów rolnych od okolicznych rolników, więc te społeczności sobie tam współgrały między sobą. Myślę, że też tak jak i w Łukowie bywało, zapraszali się wzajemnie na własne święta.
Chodzili do siebie w gości, przeżywali razem swoje radości i smutki i dlatego też warto o tym pamiętać.
Byli też obecni mieszkańcy Stoczka Łukowskiego.
Chciałabym zabrać głos w imieniu tych wszystkich bezimiennych, działających na własną rękę, nie w oparciu o żadne organizacje, tylko z potrzeby serca, żeby przywrócić pamięć o naszych sąsiadach, stoczkowskich Żydach, którymi no, nasi dziadkowie, babcie, pradziadkowie żyli i wspólnie dbali o to miasto. Starali się, żeby to miasteczko kwitło. To była dosyć trudna walka, dlatego że nie było odpowiedniej atmosfery, ale myślę, że dzięki takiemu uporowi osób, które konsekwentnie domagały się przywrócenia tej pamięci, no rzecz się stała i bardzo się cieszę, że wszyscy żeśmy dojrzeli do tego.
Uroczystość, której uczestnicy wysłuchali również prelekcji na temat historii Żydów w Stoczku Łukowskim, odbywała się w ramach programu Pamięć jest naszym obowiązkiem.
W związku z osiemdziesiątą rocznicą akcji Reinhardt, która tutaj miała miejsce na terenie, na terenie Lubelszczyzny, tutaj na terenie Lublina był też sztab dowodzenia akcją Reinhardt. Prowadzimy taki właśnie cykl upamiętniający społeczność żydowską, Polaków narodowości żydowskiej i między innymi poprzez sprzątanie bardzo zaniedbanych cmentarzy, akcje takie edukacyjne, no bo też jeździmy z panem marszałkiem do szkół i tam spotykamy się z młodzieżą i opowiadamy o tych trudnych wydarzeniach, ale opowiadamy też, zwracamy im uwagę właśnie na to, na to dbanie, żeby oni w swoim właśnie też środowisku dbali o te pamiątki po pomordowanych Żydach. No i jednym właśnie z cykli jest wieszanie właśnie tych, tych tablic we wszystkich miejscowościach, gdzie przed wojną żyli, byli Żydzi.
Ideą projektu odsłaniania tablic pamiątkowych jest umieszczenie stu dwudziestu czterech tablic z brązu w stu dwudziestu czterech miejscowościach województwa lubelskiego, w których przed wojną zamieszkiwali Żydzi. Jedna z takich tablic jest już w Stoczku Łukowskim.